Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj samochodem Opel Mokka z roku dwa tysiące trzynastego, z grudnia, tam w sumie prawie dwa tysiące czternasty rok. Z takim zwykłym silnikiem benzynowym, taka bardzo wielka rzadkość, jeden sześć szesnaście V, bez żadnych turbo i tym podobnych rzeczy. To jest bardzo rzadko kiedy występujący model tego auta. Przeważnie są jeden cztery turbo albo jeden siedem diesel i, tam, i tym podobne dieselki. Auto ma mały przebieg, sto dwanaście tysięcy kilometrów. Takie do końca serwisowane, zadbane, fajne. Po raz pierwszy jadę tym autem, także nie, nie znam tu milionów rzeczy na ten temat tego samochodu. To jest mój pierwszy raz w tego typu samochodzie. Nigdy w życiu nie jechałem Oplem Mokką. No jakie mam wrażenia? No wrażenia mam, że jadę takim małym, wyższym samochodem. Cóż mogę powiedzieć? No w środku jest elegancko. Są takie akcenty chromowane, jakieś dodatki ala takiego metalu. Dosyć wygląda to wnętrze bogato. Takie pierwsze wrażenie robi takiego dobrze wykonanego. Duży wyświetlacz. Fajnie tam w takich fajnych, wyraźnych kolorach pokazuje, jaka muzyka leci z płyty. Tu widzę jakiś tryb eko, to wyłączę go.
Z tego co widzę, no to jest klimatyzacja chyba manualna. Chociaż tam wszystko pokazuje na tym wyświetlaczu, ale to jest manual. Tempomaty, limitery. Tapicerka taka dosyć, dosyć taka żywa. Tu widzę jakiś schowek. Dwa widzę kluczyki scyzoryki są w aucie. Czujniki cofania, widzę jakiś zjazd pod górę. Z góry raczej zjazd, jakiś wspomagacz jest. Czyli jak w autach terenowych. Coś ma do tego to odwoływać się. Szyba jest taka się dosyć mała, długa, mała. W środku auto wygląda na takie na dwa, dwie, trzy osoby. Nie można powiedzieć, że jest to auto jakieś rodzinne, no coś tak a la Captur Renault, zrobiony z Clio, a tu jest takie trochę Corsy, trochę Astry pomieszane. Coś tutaj tego siedzenia i wyglądu wszystkiego jest dużo lepsze jak w Corsie. Bardziej przypomina Astrę, Jotkę. Jest duże menu po polsku widzę. Zaraz tam też zobaczymy, jest też menu jakieś z telefonem, z wszystkim.
O, tryb eko jakiś tutaj jest taki ekonomizer. Się pokazuje. Można zobaczyć. Jakiś. A o co dokładnie w tym chodzi, musiałbym jechać. Akurat stoję. Tu jakiś jest schowek, taka roletka. To się tak fajnie chowa do tyłu. Wszystkie książki widzę są. Auto jest do końca w Oplu serwisowane, także jak zwykle jak testuję jakiś samochód, no to jest on zadbany i ma mały przebieg i jest do końca serwisowany. Fajne te dywaniki z Mokki z napisem. Zestaw głośno mówiący. Kierownica też jest w fajnym stanie. Takie ciekawe są tutaj te elementy takiego ala aluminium. Tak na srebrno to się fajnie jarzy. Silnik tak mruczy, jak to w starszej generacji, tak fajnie. No nie jest wyżyłowany. No, są to idealne silniki do gazu. Dlatego taka Mokka to jest unikat. Za wiele nie ma na internecie, widziałem takich Mokk. Żeby jeszcze był stary silnik, wszystko już są jeden cztery turbo. Tu gniazda jakieś widzę, U S B, S D. Z tyłu widziałem jest gniazdo dwieście trzydzieści woltów na laptopa z przetwornicą specjalne. Na taką drogę mniej uczęszczaną. Zobaczymy, jak to auto się zachowuje. Fajnie trzyma się drogi. Dosyć zwarte. Nie widać, żeby się coś jakieś nadsterowne nie jest. Ekonomizer działa. Faktycznie tu widzę, jak się unosi. Coś ala w Mercedesach, B M W. <laughs> Takiej rzeczy jeszcze w Oplu nie widziałem, jak taki ekonomizer. Tu mamy takie menu sterowane, widzę tu chyba. Nie, tu nie. Gdzie się steruje? Aha, tutaj. Konfiguracja. No to czas, jakieś pierdołki.
Oczywiście są tu też sterowanie głosem. Ciekawa wajcha od ręcznego hamulca. Taki trochę inny kształt i przycisk jak normalnie. Tu jakieś wykończenia z chromu. Tu też. Kierownicy też podobne wykończenia. Lampka nawet naokoło ma wykończenia chromowane. Widzę, auto ma wszystkie szyby oryginalne naokoło. Także nigdy nie był jakiś uderzony ani nic, no ale to jest nawet na sto procent pewne. Bo auto było sprawdzone pod tym kierunkiem. Tu są, widzę, dwa z lusterkami pełnowartościowe. Także ładny mieszek. Jeszcze wszystko takie w super stanie. No sto tysięcy na tym Oplu nie zostawiło. O, jakiś schoweczek dodatkowy. Nie zostawiło jakiegoś tu większego śladu. No jakieś tam są delikatne, ale do przyjęcia. Autem tam można śmiało gdzieś tam zjechać w jakiś drobny teren. Nie robi na niego jakiegoś wrażenia to. Ma wysokie zawieszenie, jest dosyć wysoko zawieszone. Jak każdy S U V, także wszędzie można zaparkować, każde parkingi, jakieś wysokie krawężniki gdzieś tam na jakichś piknikach, festynach, gdzie się nie znajdzie miejsca, to tam taka Mokkę zawsze się gdzieś wciśnie. Także to jest jedna z największych zalet tych samochodów. Dlaczego takie małe suwiki są robione. Auto jest takie dosyć żwawe, takie widać, że ma taki pod nogą ciągle coś tam czuć, nie jest jakieś zamulone. Nie jest tam jakaś yy, zła moc, że tu nie ma turbo, jest jeden sześć szesnaście V. Nie, nawet bardzo fajnie to chodzi. O, ekonomizer fajnie pokazuje, kiedy biegi mam przełączyć. Można zobaczyć. Auto prowadzi się dosyć stateczne, nie czuć jakichś wiatrów, żeby jakieś wiatry czy coś, a jest akurat dzisiaj silny wiatr, żeby go gdzieś tam rzucało na jakieś strony. Też wiem, jak trzeba. Na dół i do góry. Mamy.
Jeśli chodzi o porównanie takie Renault Captur Opel Mokka, to akurat Capturami to jeździłem z pięcioma. To tam jest taki już standard. To powiem szczerze, że wrażenia z jazdy są podobne. Może tutaj jakoś mi się ciut bardziej podoba, ale to ten jakość wykończenia, materiały, nawet tutaj są miękkie, względem Captura, gdzie są trochę materiały słabsze, ale jazda jest podobna tam. Przyjemnie się też Capturem jeździ. Tak samo przyjemnie i tym. Radio na płyty, jakieś U S B jest, nie wiem jak S D. Może gdzieś jest. Regulacja kontrastu raczej i jasności świecenia. Silnik jest dość elastyczny, nie trzeba od razu, nawet jak się skręca dziewięćdziesiąt stopni, przełączać na jedynkę. Śmiało na tej dwójce fajnie pociągnie. Jest taki dosyć elastyczny. Nie ma tu żadnego cierpienia związanego z tym silnikiem, że nie ma tego turbo. No jeździ się tak jak dawniejszymi też samochodami, Astrami jeden sześć, nawet tam, czy tam Corsami. Jest jednak to jeden sześć, nie jest to jeden cztery bez turbo. Także jakaś tam zaleta jest.
Jeśli chodzi o zawieszenie, no jest tak zestrojone komfortowo. Tak. Nie jest tam jakoś tak twardo. Dosyć fajnie się wybiera to tak statecznie. Auto się tak statecznie zachowuje. Trochę jak takie większe auto, jak Astra. Bardziej niż tam jakaś Corsa, czy z segmentu małych aut. Bardziej trochę czuć tak stateczność tego większego samochodu. Podobnie jest w Capturze też. Jest zupełnie inna jazda jak Renault Clio czwórką. A niby jest to auto zbudowane na tej płycie. No ale tutaj mówię, Opel też nie jest to Corsa, tylko bardziej tutaj pod Astrę już takie ja wrażenia z jazdy są. Regulacja jest wysokości, ja siedzę dosyć wysoko. Się może opuszczę, może będzie lepiej widać. Góra, dół. Drugi fotel nie ma takiej regulacji. Zobaczymy, co jeszcze tu w komputerze. Główne zużycie, klimatyzacja wpisane. Tendencja ekonomiczna. O, takiego czegoś nie widziałem w Oplu jeszcze. Muszę wam to pokazać. Pierwszy raz się z tym spotkałem. Jakieś wykresy są. Ekonomizer, główne zużycie. Aha, to jest takie... Mamy trzy menu. No średnio mam dużą, dziewięć dwa, no ale tutaj taka jazda jest stanie, jechanie, stanie, jechanie. Jak filmowałem, także nie ma się co dziwić. Ostrzeżenie o prędkości, pozostała żywotność oleju. Takie różne ma. Chciałbym trochę zniżyć kierownicę do tej obecnej mojej pozycji niższej.
Na piątce nawet tak sześćdziesiąt pod górkę. Jak teraz jadę, to jest nic takiego. Śmiało można sobie jechać. Bardzo fajny, elastyczny, przyjemny silnik. Także nie jest to z tych silników chyba takich, co mocno trzeba kręcić. Tak mało wiele, to jest fajna elastyka. Nawet na niższych obrotach. No jak na pierwsze moje wrażenia z jazdy Mokką, no to stwierdzam, że dałbym radę takim autem jeździć na co dzień. No jakbym tak miał porównać jeszcze może z Capturem, no to jedyny jeszcze plus jest taki, że jest trochę mniej tych Mokki Opla na ulicach jak Renault Captura. Też jest zawsze jakiś plus, bo zawsze mieć jest fajnie takie auto, które każdy nie ma. Nie, tylko mało wiele kiedy się zdarza. O, akurat jedzie Mokka. Tak jakbym spalił. Jeśli chodzi o tą dynamikę, to tam zrobię wam później test przyspieszenia. Na pewno gdzieś tam na filmie będzie, nawet może przed tym niż teraz to mówię. No to zobaczycie, jak to wygląda. Ja jeszcze nie wiem. Dopiero to sprawdzę. No, myślę, że jakoś tam będzie tak przystępnie. Tu i tak ktoś kupuje ten auto za bezawaryjność silnika, może chęć założenia gazu. Takie priorytety są. Sprawdzimy sobie czujniki cofania. Czy dobrze trafiam? Tak lusterka mam słabo. Aha, mamy tu taki wyświetlacz na komputerze pokazujący auto z przodu i z tyłu, także chyba z przodu też są czujniki, bo nie zwróciłem uwagi, ale na filmie to wy na pewno zwrócicie uwagę na to. No, pokazuje wiadomo kiedy zmienić bieg, ale teraz to chyba wszystkie samochody to pokazują. Podoba mi się kolorystyka tego ekranu. Takie spokojne, takie nowoczesne kolory. Zaraz zobaczymy.
Bardzo fajnie gra, basy są też fajne. Nie chrapoczą. Takie czyste basy ładne. Co akurat się dziwię, ale chociaż Opel nigdy nie był zły. Tam Peugeot, Citroen, tam trafić, żeby coś fajnie grało, to jest cud. Ale Opel to... Opel, Volkswagen to tak zawsze dosyć, dosyć fajnie gra. A co, nawet takie stare kombo, jak wczoraj testowałem, to miało niesamowicie fajny dźwięk. Sprawdzimy, jak tu wycieraczki chodzą. A, są dwie wycieraczki. Z tyłu też jest na klapie jedno. No taki standard w hatchbacku. Lusterka są dosyć duże, też fajnie widać. Nie wiem, to chyba będzie wszystko już dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was wszystkich do subskrypcji i do oglądania nowych filmów.